Powiedz mi, moja droga, jak się czujesz jako zwyciężczyni?
No, czuję się fantastycznie, bardzo dziękuję, że doceniliście moją wielką pracę i wkład w rozwój innowacji w bardzo konserwatywnej branży.
A powiedz nam właśnie, co to jest za branża, bo ja oczywiście wiem. Natomiast chciałbym, żeby Państwo dowiedzieli się, ponieważ jest to branża, która kojarzy się do tej pory tylko i wyłącznie z mężczyznami, prawda?
No, praktycznie tak, budowlano-deweloperska.
Głównie. Tak.
Mam wielką przyjemność współpracować z fantastycznymi osobami, dzięki którym wdrażamy takie innowacyjne technologie, jak chociażby zielony beton redukujący smog w naszym mieście.
W których inwestycjach jest już to, te instalacje już istnieją, są wykorzystywane, czy to będzie dopiero w planach na te najbliższe lata?
Nie no, pierwszy pilotażowy odcinek już za nami.
Tak?
Inwestycja Generation Park w Warszawie na skrzyżowaniu ulic Prostej i Towarowej. Serdecznie zapraszam do obejrzenia każdego, kto chce dotknąć na żywo pierwszy chodnik redukujący smog w tej części Europy.
Bardzo się cieszę, że jesteś dzisiaj naszym gościem, że w ogóle zostałaś nominowana do tej statuetki. Dla mnie jest olbrzymim zaszczytem, kiedy możemy na naszych galach i imprezach wyróżniać tak wspaniałe kobiety, które są inspiracją dla innych, bo tak jak udało nam się prześledzić twoją karierę, to co osiągnęłaś w życiu i to co jeszcze przed tobą, to dla tych kobiet niezdecydowanych, które czują, że mogą więcej, taka osoba jak ty jest olbrzymią inspiracją. Także bardzo, bardzo ci dziękuję.